Siemka.pl, cześć wam wszystkim. Kolejny dzień kalendarza adwentowego podpatrujemy, czyli dzień 12. Wejdźmy sobie tutaj i co widzimy? Widzimy otóż czołg 112 chiński 8 tieru, premkę, miejsce w garażu i oczywiście jak zwykle standard, czyli wentylacja, system naprowadzania i mechanizm dosyłający. Za 183 zł 87 zł. Wiecie co, szukam kurczę tutaj w pojazdach, ale w tej chwili nie ma tej 112, bo jest tylko Lew T34, FCM 50 i 6 T34, jak Tiger i T26 E4. Nie ma tej 112 w tej chwili do kupienia, ale z tego co tutaj mi się udało dokopać, ta 112 kosztuje 12 250 zł i jest porównywalna właśnie z IS-em 6, jakby odpowiednik tego ISA 6. Tutaj jeszcze, no aha, i właśnie, czyli jakby tak sobie policzyć, jakbyśmy chcieli tą 112, jakby była dostępna w sklepie, kupić normalnie, kosztowałaby nas około 190 zł. A tutaj mamy w tym kalendarzu adwentowym 184 zł niecałe, także no trochę taniej. Okej, i to by było może tyle, no bo w sumie co tu jeszcze, chyba że wam powiem mniej więcej o co tutaj chodzi. Czyli tak, tutaj jest, po lewej stronie mamy 112, po prawej mamy ISA 6. I co mamy ciekawego? Czyli tak, pancerz podwozia 120 mm 112, 100 mm 6. Tutaj mamy boki 80 mm, w szóstce jest 100 mm i tył po 60 mm. Także no tutaj akurat tak to jest wypośrodkowane, bo 112 ma trochę mocniejszy przód, ale za to słabsze boki. Wieża znowu, wieża, tak jak widzimy, 112 ma mocniejszą i to dużo, bo prawie o 100 mm, o 90 dokładnie przód. Za to znowuż boki ma troszkę słabsze niż IS-6, bo o 20 mm, no i tył ma też słabszy o 40 mm od ISA 6. Mobilność, co tu jest takiego, maksymalna prędkość, to może to jest takie mniej ważne w tym momencie. Co tu jeszcze mamy? Zasięg widzenia 112 380 metrów, IS-6 350.
Jeszcze coś tutaj ciekawego. 580 ma mocy silnika w koniach, 112 700 ma i 6. Z tym, że no znowuż tutaj kurczę szukam prędkości maksymalnej, ale nie. Aha, tu jest prędkość maksymalna 112 45 km na godzinę i ISA 6 35 km na godzinę. I także no w sumie powiem wam, że no praktycznie jest to samo co IS. Niewiele się różni właśnie od ISA 6 ta 112. Czekajcie, jeszcze szukam tutaj, gdzie tu jeszcze jest z tym działem właśnie jakieś takie konkretniejsze dane działa, uszkodzenia. Penetrację mają taką samą obydwa, uszkodzenia, nie, zaraz, momencik, 390 HP, aha, czyli tak, uszkodzenia, zadawane uszkodzenia 390, czyli tak samo mają praktycznie, tylko na tych HE-kach IS-6 ma trochę mocniejsze, no penetrację mają identyczną, także działo, no bez złota nie ma co wyjeżdżać. No także no kurczę, nie wiem, ale nie no, nie, akurat by ta 112 nie grała. Mam ISA 6 w garażu i to też jest, jakby powiedzieć, może ten magiczny pancerz tylko trochę daje, ale tak to jest porażka totalna. Dobra, okej, no to tyle. Na razie tak troszkę namieszane w tym odcinku, ale <laughs> może coś udało mi się powiedzieć. No to na razie tyle, cześć, do następnego filmiku.